Dobrze, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Mamy godzinę 20:30. Grubo po. Ja mam herbatkę, bez prądu tym razem. Tomek, ruszaj się.
I jakaś jebana lampa.
Musisz, Tomek, się ruszać. Tak, machaj cały czas. I jesteśmy właśnie...
A co to WF?
Co?
A co to WF?
<laughs> Tak. Humory nam się trzymają, jak najbardziej. I właśnie będziemy sprawdzać, co?
Ciśnienie sprężania, bo coś nam superb się za bardzo kiwa.
Coś nam się super za bardzo kiwa i musimy zobaczyć, czy jest wszystko tam w porządku. Także jest ciemno, jest fajnie i będzie naprawdę to bardzo dobre nagranie jakościowe. Ja piję dalej, Staszek wykręca świecę, a Tomek rozmawia ze mną i pierdzieli głupoty. No, także mamy dobry podział obowiązków, a tutaj mamy Lublina.
Tak, to Lublina z żółtą zarazą.
Tak, i będziemy to robić w następnym odcinku. Chociaż nie, szczerze, mam niezmontowanych 5 odcinków.
O Jezu, ile wyszło nam odcinków, bo nie wiem.
Z dniem dzisiejszym licząc. 5 odcinków wam nie wrzucałem przez miesiąc. Bo po co? Dobra, także lecimy i sprawdzamy. Trzeba się po prostu ruszać. Tomek skacze. <laughs> Dobrze, jesteśmy, będziemy odkręcać, bo fajeczki są już wyciągnięte.
Dobra.
Tam widać, nie widać, ale są.
Chyba... Damy radę.
Chyba zrobimy to dzisiaj.
Nie, chyba muszę znaleźć grzechotkę. Okay. I się przepchnąć z tym towarem niewiadomego pochodzenia.
Na przedłużce musisz jeszcze większej.
Powiedzieć. Powiedziałeś przedłużce.
Tak, powiedziałem, że na przedłużce. Dobrze, to teraz ja ogólnie Tomka poproszę.
Chodź tu.
Tomek będzie kręcił zapłonem. Tak, żeby konar mu zapłonął. <laughs> Superbowi. Nie no, jest...
Trzeba brawerana wrzucić do środka.
<laughs> No.
O, to jest naprawdę dobry pomysł kładzenia.
Dokładnie. Tak, to był świetny pomysł, żeby kłaść metalowy klucz na klemę.
No, wtedy konar zapłonie.
<laughs> Tak, i pojedzie w pizdu. No, mamy taki fajny przyrząd. Tutaj. Oczywiście kto ma ten sprzęt? No Tomek. No Tomek ma wszystko. Pytamy się, masz to mam.
Powiedzmy tak. Samochód ma lekkie skłonności do siorbnięcia olejem, ale dramatu nie ma. A ile czasu temu, Macieju, zakładaliśmy te świece?
Jak ja ją kupiłem w czerwcu, to we wrześniu?
No,
Czyli rok niecały.
z 5000 przejechali?
Mniej. Ja ją kupiłem, jak miała 350 coś, a ma 360 coś.
No dobrze.
To nie wiem.
A żeby było śmieszniej, to świece, które teoretycznie miały nie pasować.
Może zrobiła 5, nie wiem. Miały nie pasować. Denso. 2, tak to jak to ma K20TT.
TT. I żeby było śmieszniej, Drodzy widzowie, identyczne świece idą do faworytki, czy też Felicji MPI.
Jakby ktoś chciał. Można? Można.
No.
Dobra, także sprawdzamy pierwszą komprechę.
A, i u Tomasza w Octavii 2.0 również te świece są dedykowane.
A co nam mówił sprzedawca? Nie.
Że nie będą pasować.
Według katalogu.
Nie, według katalogu nie pasuje, a
Powiem tak, bo czekajcie, powiem wam to aż w twarz. Według katalogu to do tego samochodu to kurwa nic nie pasuje. Bo katalog mówi, że tutaj czujnik kąta skrętu jest taki, a nie jest nie taki, że tarcze są takie, a są nie takie, więc ja mam już gdzieś te katalogi naprawdę. Wolę szczerze mówiąc, czemu odkręcasz wszystkie?
Żeby było łatwiej kręcić.
będzie, żeby mniej chytać rozrusznik.
A, dobra, to ma sens.
A poza tym będzie wtedy kręcić szybciej.
Dobrze, to zobaczymy.
I szybciej panewki wypierdoli.
O, będzie fajniej, no. Nie dojedziemy do domu. Dobrze, to jak coś tutaj bardziej, to do was wrócimy, jak będziemy już sprawdzać.
Ożeż ty. Chodź tu. No.
Co żeś popsuł?
No spadła mi świeca.
Ta jest jaka?
No taka.
O, tu mam.
Trochę osadu olejowego, ale to może się również pocić spod uszczelki.
No ale to... No, bo mi się wydaje, że spod uszczelki tutaj bardziej się poci.
Kichty, bo...
No dobra, to wrócimy, jak już będziemy mierzyć komprechę.
No dobrze.
Jest fajniej, w ogóle tego gazu nie ma, co w poprzednim odcinku było, to nie ma. Gaz tam se leży. Tam, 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 tam.
Takiemu to się powodzi.
No, L4 ma. <laughs> Wieczna. Dobrze, Staszku. Mamy wyjęte wszystkie... O, przewrócę się.
6 świeców.
Wszystkie 6 świeców i co jest twoim zdaniem z tą jedną nie tak?
Wydaje mi się, że tutaj jest większy nagar olejowy, tak jakby ten cylinder, czytaj lewy bank, cylinder drugi, jakby się doszczeniał trochę olejem. Chociaż
Ciężko stwierdzić.
ciężko stwierdzić, bo spalanie wygląda, że jest na wszystkich cylindrach w miarę równe. Czytaj, nie są ani przelane, ani zbyt ubogie.
Mhm.
Mają prawidłowy kolor. O.
Jasne. Czyli teraz mierzymy kompresję na wszystkich 6.
Kompres. Ciu rusztach.
Dobra. To Tomek idź za kierownicę. Pozwalam. <laughs> No. Mniam. Cóż tam?
Nie. Nie, ładna ma brązowa denka, więc chyba dramatu nie będzie.
Myślisz, że nie? Z tej strony nie sprawdzałeś.
Co?
<laughs> Z tej strony nie sprawdzałeś.
Spokojnie.
Nie, naprawdę nie jest jak na razie źle z tym wszystkim. No dobra, to mierzymy komprechę.
No dobra.
Zaczynamy od...
Zadamy ten pałę.
Dobrze, wkręcamy zegar. Znowu się potknę o te plastiki.
Czekaj, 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 bo coś mi się... Czy to będzie taki gwint? Jak tutaj? No pewnie taki.
Tak wygląda.
Tak przynajmniej wygląda zbliżenie.
Nie. Nie. Ten gwint zdecydowanie chce wejść do środka.
Czyli musi być większy.
Czyli zaraz będziemy szukać i haha. Nie. Dobra, musimy na pałę. Starczy. Czy... No tak. No dobra, Tomek. Hetaj.
Dawaj, pierwszy.
Poczekaj, poczekajcie, czekajcie. Poczekaj, Tomek. Żeby nas nie zgwałciła cewka. Dobra, dajesz.
Dobra! 14,5. Książkowy.
15 nawet.
Ile?
Prawie 15.
Pokaż, pokaż do tej.
Prawie 15. Mamy 14 z dużym okładem.
Dobra, czyli pierwszy jest fajny.
Fajny jest pierwszy.
Teraz ten bardziej przylany.
Tak.
Dawaj tam, czekaj.
Poczekaj. Teraz.
Też tak podobnie. Nie, mniej ma.
Nie. Słabiej. 12,5.
No, tam jest przylany, więc taki był. Dobra, sprawdzamy resztę.
Tomaszu, dajesz. Stop.
Tak jak pierwszy.
Tak.
Ale mówiłeś, że jak w tym mamy różnicę, to jest jeszcze ok.
Znaczy...
Gorzej jak mamy tak różnicę.
Tak, znaczy nie jest dobrze, bo jest duża, już jest dysproporcja.
Mhm.
No, około 2 barów mamy dysproporcję. Ten cylinder albo i się doszczelnia. No dobrze, widzowie, to tak. Zmierzyliśmy lewy bank. No i powiedzmy, pierwszy i trzeci cylinder, czyli skrajne, trzymają, można powiedzieć, katalogowe
Dane.
parametry. Natomiast cylinder numer 2 ma prawie 2 bary mniej. Z jednej strony może być to tak. Może się nie domykać zawór, może popuszczać pierścień. Trudno jest powiedzieć. Tak naprawdę jakbyśmy dali kroplę oleju do środka i by wyrównały się ciśnienia, to znaczy, że silnik po prostu ma nieszczelność na pierścieniach. Jeżeli by się nic nie zmieniło, znaczy, że głowicę trzeba demontować, bo są nieszczelne zawory.
Mhm.
No to idziemy do drugiego banku.
Chodźmy. Co?
Co?
Chcemy ten olej?
Zróbmy najpierw z tej strony.
Dobra. To robimy teraz drugą stronę.
Dobra, dajesz Tomasz.
O, ma. Dobra. Ma.
O!
Ten to nawet chyba to dobrze daje.
Ten ma bardzo ładny... Oddaj. Oddaj mi, cholero jedna.
Ile ma?
Uuu. Ma 16,5. Więc ten się albo bardzo dobrze doszczelnia olejem, albo to jest najlepszy cylinder w całym silniku.
<laughs> Dobra, drugi. Dajesz.
O! Tu
Ile?
16, prawie 17 barów ten cylinder ma.
Czyli tamten bank
Ten lewy bank
jest gorszy.
jest ciśnieniowo słabszy.
Dużo gorszy.
Zobaczymy jak.
I z tej strony cieknie olej.
Remontujemy pół silnika.
<laughs>
No dobrze, Tomasz, to dawaj.
Dajesz. No zobacz, no. Ten tak samo.
16. No tutaj to mamy...
Niezłą historię.
Albo powtarzamy na tamtym banku, powtórzymy jeszcze pomiar, bo widzowie, no mamy taki no bardzo, a wręcz ponad katalog.
Mhm. I teraz jest pytanie, dlaczego?
Czy na tej tamtej głowicy występuje coś takiego, występowało, że po prostu była ubożej mieszanka, albo była mocniej obciążona, lub były nierówne dawki wtrysku. Czy ten bank się tak doszczelnia nam olejem, że zaczynamy mieć jeszcze większy spręż niż by to ustawa przewidywała.
Mhm. Czyli w teorii, patrząc jakie są różnice, że tu jest 14,5 maksymalnie, a tu jest prawie pod 17.
W granicach 16.
No i jeden jest na 12. W tamtym, mówię w tym, patrząc teraz na silnik, to w prawym.
Tak. Tak.
No to może być to ten głupi objaw tego wariowania silnika, no bo on ma straszne między sobą, a mówili, że nie mogą być różnice między nimi, łatwiej jak są różnice pomiędzy bankiem jednym, niż pomiędzy dwoma bankami, czyli mamy...
Tak. Tak.
Kurde, ile ja wiem, ojeju. <laughs> Słyszycie, ja to mówię. <laughs> Ja to mówię. No, czyli możemy mieć historię, że tutaj po prostu coś, że to nie jest rozrząd.
Znaczy, Jedno to może być rozrząd, drugie to, co mieliśmy przy instalacji gazowej, że wypadały nam zapłony.
Teraz te zapłony nie wypadają tak często.
Teraz nie wypadają tak często, ale nadal nie zniknął nam problem braku synchronizacji między wałków rozrządu.
Się jeszcze zdarza. I teraz pytanie, czy jest to faktycznie problem wałków, czy jest to problem tego sprężania, ciśnienia?
Wyjaśniłoby to jej na wolnych obrotach kołysanie motorem.
No. Byłoby wiadomo, dlaczego to robi.
Spróbujemy jeszcze raz pomierzyć i zobaczymy w tej chwili, jak silnik się przekręcił parę razy, jakie będą wyniki.
Mhm. No dobra, to sprawdźmy.
W czterech cylindrach.
<laughs> Dobra, to jest drugi pomiar.
Dobra. Będzie drugi pomiar.
Tylko tego banku będziemy mierzyć pomiar.
Tak. Kręcisz.
Nie, słabszy jest.
Co jest?
Jeszcze raz, Tomek.
Poczekaj, bo ja się chyba gdzieś... Dobra. Poczekaj, czekajcie, czekajcie, bo... Kurczę... Czy coś to... Dobra, teraz.
Dawaj. Dobra. Nie, to są... Teraz wyszło mniej.
No właśnie.
Teraz już 12 na tym też.
Na tym też 12.
Jest to dosyć ciekawe.
Trochę ta fajka jest za krótka.
Dobra. Tak, tak.
Tak.
O. Teraz wywalił na 14. A wcześniej zrobił 12, zrobił na odwrót. Teraz zrobił na odwrót. Pierwszy zrobił na...
Znaczy myślę, że może być tak, że trochę mamy za krótki w aparacie rurkę. I... Dobra, spróbujemy. Tomek, jeszcze raz powtórzymy, zobaczymy. Może... Dobra, teraz zakręć go.
Tak słabo na 14 poszedł.
No, 14, no dobrze.
A teraz tam też poszedł na 14. Ten drugi.
Dobrze, no. Może była kwestia do tej gumy, która... Tomek, dawaj. 14.
No dobra, czyli teraz jakby bank jest ok.
Jest już bliżej.
I ostatni.
I ostatni cylinder. Dajesz, Tomek.
No.
I teraz ma tak samo.
Nie, trochę się doprężył.
I teraz pytanie, dlaczego?
Może być tak, że tu aparat mamy na tyle krótką fajkę, że gdzieś zaczepiam o gniazdo. Ewentualnie silnik się rozchodził, rozprowadził się olej i się silnik po prostu zwyczajnie na pierścieniach doszczelnił. To jest na ciepło. Tak naprawdę powinniśmy zrobić jeszcze, jak silnik jest zimny, czyli w temperaturze pokojowej, też pomiar.
Mhm.
Bo z zasad fizyki im jest cieplejszy metal, tym bardziej zwiększa swoją rozszerzalność cieplną i się doszczelnia zwyczajnie. Często jest tak, że silnik ciężko pali na zimno, bo ma bardzo niską kompresję, tylko w momencie jak on załapie i zacznie się, rozgrzeje się nagle, te elementy, które są w środku, zaczynają po prostu pęcznieją, kuriozalnie mówiąc, i po prostu się zmniejsza szczelina, luz. Wszystko zależy o czym mówimy, czy między pierścieniem a gładzią cylindrową, czy między pierścieniem a tłokiem, który zawsze ma jakiś tam luz na tak zwanym zamku.
Mhm. No dobra. Czyli co, wkręcamy z powrotem? No ale wiemy ogólnie, że tu nie jest, no najprawdopodobniej nie jest to nic walnięte z tym, co podejrzewaliśmy.
Wkręcamy z powrotem.
Że tu nie będzie remontu.
Nie. Raczej nie będzie remontu, ewentualnie można będzie zrobić w tym silniku, ale to za jakiś czas, zalać do cylindrów nafty i zostawić, żeby się odstał.
Mhm. Bo może stoi po prostu, tak.
Może być tak, że on sobie podbiera olej, a też są powiedzmy przyblokowane pierścienie albo nagar.
Mhm. Może być, tak, nie wiadomo. No dobra.
Z drugiej strony jak wypłuczemy i nie będziemy mieli nagaru i jeżeli nam powiedzmy nie zmienią się parametry, które dzisiaj zmierzyliśmy, to jest dobrze. Natomiast jeżeli opadnie, to znaczy, że on się nagarem i olejem doszczelnia, czyli już trzeba by było myśleć <clears throat> na pewno o wymianie pierścieni na tłokach, a w ostateczności o remoncie.
Mhm. Wtedy szukamy drugiego słupka.
Wtedy, ale to też jest zawsze lotto szukanie drugiego słupka.
No. No trzeba by, no będzie się wtedy myślało, tak. No dobra, no składamy ogólnie, złożymy to, zapalimy ją i zobaczymy.
Co będziemy myśleć?
Jak to tam...
Jak to powiedzieli w jednym filmie, przybyłem, zobaczyłem, zapaliłem.
Dokładnie. No dobra, to widzimy się, jak to poskładamy.